Świat w totalnym szoku, dolar amerykański zapada się w drastycznym tempie. To nie są żarty, szanowni państwo, dolar amerykański dewaluuje się drastycznie wobec złota. Proszę zobaczyć, co się stało. 2432 dolary za jedną uncję. To jest już 2500 dolarów za jedną uncję. Tutaj widzimy na minutowym wykresie teraz dolar amerykański troszeczkę się umacnia, ale szanowni państwo, świat w totalnym szoku. Dolar amerykański totalnie się zapadł. 2432 dolary za jedną uncję złota. To jest następny nowy, historyczny, nominalny rekord ceny złota wobec dolara amerykańskiego. To jest dosłowny szok dla wielu ludzi, szanowni państwo. Jeszcze do niedawna wiele, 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 wiele ośrodków medialnych zapowiadało, że zwyżka złota to tam w ciągu następnych kilku miesięcy góra dojdzie do 2200 dolarów lub 2300 dolarów, a dzisiaj mieliśmy już szokujące 2432 dolary za jedną uncję. Szanowni Państwo, czy jest się z czego cieszyć? Jeżeli ktoś ma złoto i je sprzedał na takiej górce cenowej, to na pewno jest się z czego cieszyć, bo można było bardzo dużo zarobić. Teraz troszeczkę to złoto się zapada. Jednak dla nas Polaków jest to jeszcze gorsza sytuacja, szanowni państwo, ze względu na to, że polska złotówka nie umacnia się do dolara amerykańskiego. W chwili, gdy dolar amerykański zapada się totalnie do złota, to polska złotówka nie umacnia się do dolara amerykańskiego. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres złota. Cóż to oznacza? Że polski złoty traci podwójnie. Raz traci do dolara amerykańskiego, a drugi raz, gdy tą złotówkę wymienimy na te dolary, no to jeżeli chcemy kupić złoto, to ponownie trzeba wydać więcej dolarów za złoto, więc proszę zobaczyć, co się tutaj stało. 4 złote i 3 grosze. 4 złote i 3 grosze za dolara amerykańskiego, a na wykresie świecowym, szanowni państwo, 4 złote i 3 grosze. Proszę zobaczyć, to jest tragedia dla polskiej złotówki. Oczywiście dolar amerykański drastycznie zawala się do złota. Jednak pamiętajmy, szanowni państwo, że nie spełnia się formuła, w której polska złotówka powinna się umacniać. Na to są ostatnie dni, na to są dosłownie ostatnie dni, jest już gigantyczny poślizg, już są ostatnie dni na umocnienie się polskiego złotego. Cóż to oznacza, szanowni państwo, że dzisiaj złoto nie dość, że drożeje w dolarach, to drożeje dwukrotnie, bo drożeje w dolarach, a za dolary musimy dać więcej, więc żeby kupić złoto, musimy dać najpierw za dolary więcej złotówek, a potem za złoto jeszcze więcej dolarów amerykańskich. Jeżeli formuła polskiego złotego, szanowni państwo, formuła polskiego złotego dolara i złota spełni się tak, jak się spełniała od początku, jak Państwu tutaj nagrywam te wszystkie analizy, to będzie oznaczało już po dzisiejszej zwyżce złota, to, szanowni Państwo, najpierw w ciągu następnych dni dolar amerykański powinien się zawalić do około 3,80, 3,70, potem w następnych tygodniach powinien się zawalić do około 3,60, a do miesiąca nawet mógłby się zawalić w okolice 3,40, 3,48, 3,49, więc za dolary amerykańskie w kantorach za 100 dolarów amerykańskich może być sytuacja, że w ciągu miesiąca będą już nie płacić 449 zł, a będą płacić 330 zł. Jeżeli będą następne, szanowni Państwo, załamania dolara amerykańskiego do złota, to jeżeli formuła będzie się spełniać dalej, szanowni Państwo, to dolar amerykański może kosztować nawet 2,99. Jednak to się nie spełnia. Dlaczego to się nie spełnia? Szanowni Państwo, to już jest druga sprawa, no dlatego, że po prostu może osłabiamy złotówkę. Może, szanowni Państwo, Kosiniak-Kamysz, Hołownia i Donald Tusk drastycznie osłabiają polskiego złotego, wprowadzając następne rozdawnicze programy, szanowni Państwo, i kończy się zaufanie wobec polskiego złotego, mimo to, że polska złotówka jest drastycznie oprocentowana, bo to aż 5,75. Szanowni Państwo, bardzo dużo można dostać w banku, zatrzymanie złotówek w banku, duże, wysokie oprocentowanie. Oprocentowanie, szanowni Państwo, oprocentowanie w banku jest wyższe aniżeli zwrot z wynajmu nieruchomości w Polsce. Gdyby włożył człowiek 1 000 000 złotych do banku, to więcej uzyska na czysto z oprocentowania na polskim banku, na koncie, aniżeli gdyby ten 1 000 000 złotych zainwestować na przykład w polskie nieruchomości, które są bardzo, bardzo drogie. Mniej zarobisz, mniej w danym momencie zarobisz, mniej zarobisz, inwestując w nieruchomości 1 000 000 złotych, szanowni Państwo, i to z 2-3 razy mniej, aniżeli trzymając pieniądze w banku, ze względu na to, że ceny nieruchomości są bardzo drogie, więc trzeba bardzo dużo wydać tych pieniędzy na te nieruchomości, a zwrot wcale nie jest taki wysoki, a dodatkowo przecież mogą przyjść sytuacje, w której taka nieruchomość straci na cenie 10, 20, 30, 40%, to już w ogóle będziemy do tyłu drastycznie, a jeżeli przyjdzie do tego jeszcze jakiś remont, to tam już w ogóle nie wspominać, szanowni Państwo, czy za 10 lat w ogóle zacznie się nabijać coś na kabzę, szanowni Państwo, taka rzeczywistość. Mimo tego, że bardziej opłaca się w danym momencie trzymać polskie złotówki na koncie bankowym, to polska złotówka się dalej osłabia do dolara amerykańskiego. Ona się aż tak mocno nie osłabia, ale szanowni Państwo, to sytuacja, w której złoto dzisiaj to jest, proszę zobaczyć na ten wykres. Proszę spojrzeć na ten wykres. Ja tutaj wezmę świecowy, proszę zobaczyć ten wykres. To jest wykres złota od, proszę zobaczyć tutaj od roku 2018. Ja go trochę pomniejszę.
Wezmę tygodniowy. Proszę zobaczyć to, co tutaj się w ogóle dzieje. Proszę zobaczyć, jak wysoko jest złoto. To jest 2400. Proszę zobaczyć. Złoto przebiło, złoto naprawdę już jest bardzo wysoko. Tutaj dzisiaj było, proszę zobaczyć, jak wysoko, 2400 tam chyba 40 przed chwilą, tak? Proszę zobaczyć, to były najwyższe ceny złota od roku tam 2011. Złoto drastycznie, drastycznie wzrosło, szanowni państwo. Drastycznie złoto wzrosło do 2450 dolarów, więc trzeba mieć czujność, bo pamiętajmy, że w świecie istnieje zasada: kupujemy tanio, sprzedajemy drogo. Gdy kupuje się drogo, no to wtedy jak się coś zapadnie, prawda, jeżeli kupimy na przykład bardzo drogo złoto, no to to złoto na przykład na rok, na 2, 3, 4 może stracić na wartości, czy 5, nawet czasem na 10, jeżeli jest bardzo, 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 bardzo drogie i będzie trzeba czekać 5, a nawet 7, 10 lat, aby zyskać na tym złocie, ale złoto jest inwestycją długoterminową. Ja oczywiście nie namawiam nikogo do, szanowni państwo, kupowania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi, sprzedawania dolarów, wymieniania dolarów, robienia czegokolwiek. To jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-analityczne, ale namawiam, szanowni państwo, niech się Polska dowie, usuńmy głupotę w naszym narodzie, niech się Polacy dowiedzą, co się dzieje z polską złotówką, co się dzieje z dolarem amerykańskim, co się dzieje ze złotem. Szanowni państwo, udostępnijcie ten film na Facebooku, na Instagramie, na swoich social mediach, aby jak najwięcej ludzi wchodziło z tych waszych social mediów, żeby obejrzało film od początku do końca, dzięki czemu algorytm YouTube wybije ten film i, szanowni państwo, dużo ludzi dowie się o tym filmie, bo jeżeli oglądacie od początku do końca taki film, jeżeli na przykład nie macie czasu, no to puśćcie, żeby ten film poleciał dalej, prawda? Jeżeli macie czas tylko połowę obejrzeć filmu, to puśćcie, żeby poleciał dalej, albo puśćcie na dwa urządzenia, niech poleci na trzech urządzeniach, dzięki temu algorytm wybije ten film. Dajcie kciuka, szanowni państwo, dajcie suba, skomentujcie merytorycznie, wyślijcie w SMS-ie do swoich znajomych, wyślijcie w mailu, szanowni państwo, wyślijcie na WhatsAppie, na Messengerze, żeby obejrzeli ludzie, żeby zobaczyli, co się dzieje, szanowni państwo, a na świecie w danym momencie jest skrajna dewaluacja dolara amerykańskiego do złota. Oczywiście powiedziałem wcześniej, szanowni państwo, że no złoto dzisiaj jest bardzo drogie, historycznie drogie, ale w rzeczywistości, jeżeli się spojrzy na to, jakie są rezerwy walutowe na świecie, no to się dowiemy tego, że wcale rezerwy walutowe na świecie, szanowni państwo, poszczególnych banków, jak na przykład Narodowy Bank Polski, czyli NBP, wcale nie są duże. Gdyby, szanowni państwo, Polacy chcieli dorównać rezerwom złota Włochom, czy Francuzom, czy Niemcom, no to my byśmy musieli kupić 10 razy więcej złota, <laughs> szanowni państwo. <clears throat> Niemcy mają w swoich rezerwach 10 razy więcej złota niż Polacy, niż Narodowy Bank Polski. Szanowni Państwo, mimo tego, że oni właściwie, no przecież mają ECB, European Central Bank, jest w Europie i w sumie, szanowni Państwo, mimo tego mają gigantyczne rezerwy złota. We Włoszech mają 9 razy złota, we Francji mają <laughs> 9 razy złota więcej, szanowni Państwo, mała Szwajcaria ma 1000 ton.
Czyli 3 razy więcej niż my, ale u nich mieszka tam 6 milionów, u nas tam mieszka 40 milionów. Proszę to zrozumieć, że gdyby takie kraje jak Polska zaczęły kolekcjonować jeszcze więcej złota, kupować jeszcze więcej złota, jeszcze tego złota po prostu by nie wystarczyło i sytuacja byłaby taka, że złoto, szanowni państwo, dzisiaj by nie kosztowało 2450 dolarów, tylko że gdyby narodowe banki i ogólnie ludzie zaczęli chcieć kupować dużo złota, oczywiście ono wtedy by się zapadło, ale gdyby był wielki run na złoto, złoto mogłoby dojść bez żadnego problemu w bardzo szybkim czasie do 10, 15, 20 tysięcy dolarów. Ono potem oczywiście mogłoby się zapaść, bo te narodowe banki by zaczęły sprzedawać to złoto i tak dalej, i tak dalej, byłoby różnie, prawda? Wiecie, więc dlatego nie kupuje się drogo, a kupuje się w przestrzeni, czasie, szanowni państwo, wtedy gdy jest tanio, po kawałeczku, co miesiąc, co 2 miesiące, wtedy gdy jest tanie, a nie gdy drogie, trzyma się długo, albo się sprzedaje wtedy, gdy jest drogie, albo tak. Ja oczywiście nie namawiam nikogo do żadnych tutaj, szanowni państwo, ceregieli wobec złota, tylko tutaj pokazuję, jak to robią na całym świecie od setek lat i co się dzieje w danym momencie. Edukacyjno-informacyjne wideo, szanowni państwo, jest jedno. Jedno jest pewne. Usuńmy, bądźmy najmądrzejszym narodem finansowym, może zostańmy najbogatszym, najmądrzejszym narodem finansowym i ekonomicznym. Jeżeli zostaniemy najmądrzejszym narodem finansowym i ekonomicznym, szanowni państwo, nasze zasoby się kończą, to bądźmy chociaż mądrzy w finansach, ekonomii i gospodarce, szanowni państwo. Niech mądrość będzie naszą, szanowni państwo, naszym sourcem, niech mądrość będzie naszym zasobem, niech wiedza będzie naszym zasobem, niech ta wiedza się szerzy, szanowni państwo. Dlatego gorąco zapraszam wszystkich jeszcze raz do udostępniania tego filmu na swoich social mediach, wysyłania w WhatsAppie, Messengerze, szanowni państwo, wszędzie gdzie się da. Naprawdę bardzo proszę, jeżeli ten film będzie miał 100, 200, 300 tysięcy wyświetleń, 1000 lajków, 2000 lajków, to wtedy, szanowni państwo, ziarno mądrości się zasieje w narodzie i ona będzie kiełkowała i wykiełkuje i będziemy mądrym narodem, szanowni państwo, będziemy dumnym, mądrym narodem. Jak będziemy dumnym, mądrym narodem, to będziemy bogatym narodem, szanowni państwo. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć!